Witam panów serdecznie. No przede wszystkim jechaliśmy tutaj z taką niewiadomą. Wiedzieliśmy, że w Zielonej Górze nastąpiły pewne zmiany, odeszło kilku doświadczonych zawodników, ale wiedzieliśmy również, że w to miejsce kilku przyszło, między innymi tu już wcześniej wspominałem, że doświadczony Wojciechowski. No Lechia Zielona Góra ma w swoim składzie takich zawodników jak Kojder czy Figiel, więc uważam, że tak na wartości dużo nie straciła. Analizując tutaj zespół, przygotowując się do dzisiejszego meczu, no wiedzieliśmy, sprawdzaliśmy, którzy zawodnicy grali mniej, którzy wchodzili do składu. No, to się sprawdziło, że mogliśmy liczyć tutaj na jakieś błędy. Nie mogliśmy tutaj zagrać piłki otwartej, bo myślę, że Lechia by nas skarciła. Była częściej w posiadaniu piłki, grała ładnie piłką, długo się utrzymywała przy piłce, jednak czym bliżej naszej bramki była stopowana i myślę, że umiejętnie tu przez mój zespół w bloku defensywnym wychodziliśmy obronną ręką. Naszą szansą było zagęścić środek i czekać na kontry. Powiodło się. No, wynik końcowy mówi sam za siebie. No, bardzo się cieszę, gdyż w rundzie jesiennej tego szczęścia nam trochę brakowało. Tutaj nie straciliśmy bramki, zdobyliśmy dwie bramki z tyłu na zero. Także jesteśmy bardzo szczęśliwi i z Zielonej Góry wyjeżdżamy z trzema punktami.
Bardzo głupio stracona bramka pierwsza, bardzo poważny błąd Wojtka Fabisiaka. Lekko nam podcina też skrzydła i tu po prostu sami sobie jesteśmy winni, bo w pierwszej połowie uważam, że mieliśmy troszkę taką przewagę optyczną, dochodziliśmy do pola karnego i tam już moi zawodnicy Michał Kojder, Dominik Skrzyński czy Albert Cipior nie oddawali strzałów i tutaj nie dali się wykazać bramkarzowi gości. Tak jak powiedziałem, podcięte skrzydła, zaczynamy drugą połowę, bardzo fatalne zachowanie się w obronie Łukasza Ziętka, druga bramka, tracimy 2-0, nasza przewaga optyczna jest coraz większa, ale wynika to z tego, że zespół gości się cofnął totalnie do obrony. Lekko chyba spadł z sił, bardzo fajny mecz rozgrywa Sebastian Górski, bo naszą lewą stroną szły dużo ataków, ale no nie mieliśmy takiego kata, że tak powiem w cudzysłowie, który by wykorzystywał te sytuacje, które stwarzał Sebastian.
Przeczytaliśmy troszkę grę gości i nie doprowadzaliśmy ich w sumie do jakichś stuprocentowych sytuacji. Fajnie udało się strzelić dwie bramki i wyjeżdżamy z Zielonej Góry z ciężkiego terenu z trzema punktami.
I piłkarz Lechii UKP Michał Grzeszczyk.
Na wstępie chciałbym pogratulować drużynie gości z Prochowic wygranej. No, cóż mogę o tym meczu powiedzieć? No, już na wstępie drugiej połowy musieliśmy gonić wynik. No, tak jak trener powiedział, głupio stracone bramki po indywidualnych błędach. No, nie da się jeszcze kontrować w sumie 10 na 11 osób, ustawiony autobus. No, naprawdę jest ciężko w takich warunkach grać. No, tylko lewą stroną mogliśmy atakować, gdzie już pod koniec meczu po prostu zawodnicy z Prochowic czytali naszą grę, wiedzieli, co będziemy robić. Mieliśmy jeszcze odkrytą tą lewą stronę. Tyle.
Pytania do trenerów, zawodników?
Panie trenerze, pytanie do pana Tomasza Trubiłowicza. Chciałem się zapytać o tę sytuację związaną z czerwoną kartką dla Wojtka Fabisiaka. Jak pan ją oceni, jak pan ją widział?
Uważam, że czerwona kartka należała się mojemu zawodnikowi. Wyszedł za pole karne, interweniował ręką, czy ta piłka była naszczelona, czy nie, ale ewident trafiła go w rękę, także tutaj dla mnie nie ma dyskusji. Widziałem to bardzo dobrze z mojej perspektywy i tu sędzia zachował się wzorowo.